Bracie, wiem, że jesteś świadkiem Jehowy, no ale Chrystus wychwalał swego Ojca, Ojcze, który jesteś w niebie, tak? I on modlił się do swego Ojca, Ewangelia Jana, siedemnasty rozdział od jeden, i on był posłuszny swemu Ojcu, ale naszemu dziadkowi, bo on jest jedynakiem, czyli Ojciec Chrystusa nie może być naszym Ojcem, bo jest naszym dziadkiem. Ale Chrystus za Adama, Rzymian pięć dwanaście, bo w Adamie, w Ojcu Adamie umieramy wszyscy, ale w Ojcu Chrystusie, który stał się naszym Ojcem i kupił nas krwią doskonałą, jest adoptowany, jesteśmy adoptowani w sensie, że jak będziemy posłuszni, Mateusz siedemnaście pięć, jego słuchajcie, Ojciec Chrystusa mówi, ale uczeni w piśmie faryzeusze w pierwszym wieku nie słuchali. Mateusz piąty rozdział od siedemnastu do dwudziestu, jeśli, jeśli nasza sprawiedliwość nie będzie większa jak uczonych w piśmie faryzeuszy, czyli dzisiaj wszystkie religie, pastorzy, u adwentystów, u wolnych chrześcijan, zielonoświątkowych mają pisma, skaczą, szaleją, głupieją, jakieś tam Jehowa, wymyślają tych, każdy, kto wzywa imienia Jehowy, jakie? Same te mówienie nikogo nie zbawi. Mateusz dziesięć dwadzieścia dwa, kto wytrwa do końca w prawdzie, miłości w naśladowaniu baranka. Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, idźcie za barankiem. Andrzej był pierwszy apostoł i apostołów wyszkolił i posłał Chrystus, nie Jehowa. Jest jeden nauczyciel, Mateusz dwadzieścia trzy osiem, jedyny prawdziwy. I drugi Piotra, drugi rozdział od jeden do trzy, jak ktoś naucza, no to jest fałszywy albo dostanie większy wyrok. Jakuba trzeci rozdział, pierwszy werset. Także, braciszku, czas się uniżyć, przyjąć prawdę Chrystusa, bo Chrystus przyszedł dwadzieścia cztery lata temu, zaczął swoje tysiąc lat, związał szatana i teraz objawienie dziewiąty rozdział od sześć do dwadzieścia jeden. Takie czasy idą, że ludzie będą chcieli umrzeć, bo zobaczą, zobaczą, że zostali zwiedzeni. Mateusz dwudziesty czwarty rozdział, piąty werset.
Aby wysłać wiadomość, rozłącz się. Jeżeli chcesz poznać więcej opcji, naciśnij jeden.